Cześć kochani, witam Was na moim kanale. Ja jestem Kinia, jak widzicie jestem w hotelu, inna sceneria. Dzisiaj nagrywam super odcinek, kiedyś już taki nagrywałam. Będę otwierała surprise boxy z Tigera. Mam te rozmiary takie XL, one były jeden po dwie dychy. Kiedyś nagrywałam też taki opening właśnie boxów z Tigera, tylko że mniejszych, tych po dyszku. Teraz mamy po dwie dyszki, mamy dwie pary i w ogóle jest taka ogromna burza, cały czas się błyska. Także przysłonię roletę, żeby po prostu Was to nie rozpraszało. Dobra, myślę, że wszystko jest ok. Światło, jak wiadomo, no to nie są światła studyjne, nie wzięłam ze sobą lamp z domu ani nic, ale myślę, że będzie ok, będzie tak, wiecie, naturalniej i fajniej i bez przedłużania, bez zbędnego gadania zaczynamy. Ogółem mam takiego jednego lżejszego, a drugiego takiego mega ciężkiego, od którego zaczynamy, Michał? Od lżejszego. Otwieramy lżejsze, jak już mówiłam, są one z Tigera i ja wzięłam te XL za dwie dychy. Dobra, nie patrzę, co takie jest tam, wiecie, tak tego, tylko będę losowała. Dobra. No nie zobaczyłam!
Zobaczyła.
Dobra, losujemy. Wiedziałam, że to jest coś takiego. Zobacz, jakie fajne! Taka mini siateczka na zakupy. Ej, zarąbista!
<laughs> No, śmieszne.
Ej, zarąbista! Zobacz, do Żabki idziesz po energetyka, albo słuchajcie, do Sephory po jakiś Ej!
To bierzesz sobie w rękę.
Ej, zarąbista! Ej, nie mogę się powstrzymać, po prostu to jest...
To trochę jest takie bezużyteczne, ale spoko w sumie.
Czemu? A ja na przykład tak wyjeżdżam i kosmetyki dzisiaj mam spakowane w pudełko Gucci po tym. A tak to bym sobie w tym spakowała, bo nie mam kosmetyczki. To jest zarąbiste, jestem tak ciekawa, jaka jest tego wartość w ogóle, że nie ma tej ceny podanej ani nic, jest tylko napisane tote bag. Dobra, losujemy dalej, to jest jak najbardziej na tak, losuję kolejne. Aha, mamy tutaj takie jakby serwetki.
Serwetki to są.
No, niby użyteczna, co?
Co tu pisze? Make love. Weź.
Make love and more food. W sumie spoko napis, ale no nie wiem, czy takie coś chciałabym dostać w surprise boxie. To mnie serio zaskoczyło, ale takie serwetki to wiecie, to tam ile one kosztują w Tigerze z 2 złote? Nie wiem. Przydadzą się wiadomo, ale nie fajne. I jeszcze ich jest tylko 20 sztuk, więc bardzo mało. Losujemy dalej, losujemy dalej. Tutaj jest dużo rzeczy, czuję tak dużo.
Co to?
Dobra, co to jest, słuchajcie? Mamy coś takiego. Karty konstrukcyjne do samodzielnego pomalowania. Zobacz, coś takiego się składa je.
O.
Ale słuchajcie, fajne.
Spoko w sumie. Ale jak ja bym coś narysował, to byś się przeżegnała.
Spoko. No to je się jakby tak składa. Spójrzcie, nie będę go rozpakowywała, bo jak ja to do domu zabiorę. Je się tak składa, tutaj macie na przykład przykładowe i zamalujecie. Na lekcji można sobie takie coś robić, jak ci się nudzi.
O, no jak, no.
Ale ci nie oddam.
Ej.
Nie oddam. To jest też jak najbardziej jestem tak spoko. 100% spoko. Lecimy dalej, słuchajcie. Dobra, mamy coś takiego dużego.
Co to jest? Co to jest? To jest jakby takie do rozwieszenia chyba. To jest takie coś, table decoration, to jest taka dekoracja.
Na stół.
Ej, to jest taka sylwestrowa, bo są takie fajerwerki, mamy tego wymówić. Przyda się na Sylwestra. Gdzie robimy Sylwestra? Robimy u siebie na chacie Sylwestra, słuchajcie, wbijajcie do nas na Sylwestra. Mamy już nawet dekorację.
Ej, bo bez kitu przyjdą.
Dobra, kolejna rzecz. Co <gasps> to jest? To jest taka opaska! Co to jest? Ale śliczna. A, to jest muszka. Dla chłopców.
<laughs>
Ale słuchajcie, ale się zawiodłam. Dobra, otworzysz Michał, patrzcie, jaka śliczna. Może będzie dobra na moją głowę, bo mam w sumie małą głowę, więc może się zmieści.
No, daj. A ja mam dużą na przykład.
Może mi się tam głowa zmieści. Dobra, losuję dalej w międzyczasie, kiedy Michał otwiera. A, już nic nie ma. Serio? Mały ten boks, niby duży, a jednak mały. Ile było rzeczy? 5 rzeczy. 5 rzeczy, z czego podobały mi się tak naprawdę najbardziej te dwie.
Ej, ale mam uczucie teraz, że już kiedyś robiłem coś identycznego w tym samym miejscu.
Déjà vu masz. Dobra, kochani, przechodzimy do drugiego boksa, tego cięższego i widzę, że chyba tutaj też są te serwetki. Próbowałam brać tak, żeby się nie powtarzało, właśnie dlatego jeden wzięłam lżejszy, drugi mniejszy. W ogóle chciałam wziąć więcej, a Michał mówi: nie, kto to będzie nosił? Nie bierzesz tych więcej. Ale jak wam się będzie odcinek podobał, to przyjadę specjalnie do Warszawy po jeszcze tych boksów i będę wam nagrywać i otwierać. Dobra, losujemy z kolejnego boksa rzeczy. Ten zakłada, dobra, Michał zakłada. O Jezu, jak on wygląda! Słuchajcie, to jest profesjonalne oświetlenie, ta klampa leży, więc tak pada światło, ale ogółem wygląda to tak.
Elegancko.
Fajnie wyglądasz, zarąbiście! Piszcie w komentarzu, czy podoba wam się, jak Michał wygląda w tej muszce, bo mi tak.
Wyglądam jak czubek.
Pokaż, czy mi się na łeb zmieści. Nie, to jest za małe. Znaczy, wiecie, może się zmieści na głowę, ale będzie ciasno mi.
Weź, bo jak to pęknie.
Ale ślicznie! Słodko?
Będziesz tak nosić?
No. Ładne, ale śliczne to jest. Ej, będę sobie tak to nakładała do robienia makijażu. Od dzisiaj nie mam opasek do robienia makijażu, tylko mucha z Tigera. Dobra, losujemy tutaj. O!
O, to ja jedną biorę.
<laughs> Druga torba taka, tylko że we wzorki takie jakby tygryski. W sumie spoko, możesz, Michał, ją wziąć sobie. Ja mam w pomadki, jak już patrzcie, jest jedna w pomadki, jedna taka. W sumie nie, serio, mi się te torby podobają. To jest użyteczne moim zdaniem. To jest okej, moim zdaniem to jest okej. Dobra, losujemy dalej, mam nadzieję, że się nie będzie powtarzało. Coś ciężkiego i coś dużego. Słuchajcie, co to jest? Co? Zestaw notatników.
O.
Ty za... Proszę cię. Ciekawe, ile takie coś takiego, że kosztuje. Trzeba to zobaczyć. Jakie to będą? Ej, fajnie! Mamy 4. Jeden jest różowy, taki złoty, bardziej złoty i czerwony. Różowy, o, w kropki są fajne, lubię w kropki takie. Kolejny jest w kratki. I jeszcze kolejny...
Jak w kropki.
No w kropki zeszyt.
Co?
Nie widziałeś nigdy zeszytu w kropki, kochanie?
Nie.
Aha, tak wygląda zeszyt w kropki.
Pokaż.
Co?
No kropki.
Co? Aha, coś ciekawego.
Kropki, kratka, pusty, lubię puste też. I linia. Mini notatniki, mi się mega podoba. Jak najbardziej.
Ja chcę taki do szkoły, bo ja ogólnie mało piszę na lekcjach.
Ja jak najbardziej jestem na tak tutaj z tym. Serio, mega fajne. O! Kolejna dekoracja na Sylwestra ta sama. Słuchajcie, oni wsadzają to samo tych boksów. Dekoracja na Sylwestra jest kolejna. Jej! Coś jeszcze fajnego.
<laughs>
Chyba zrobię rozdanie z tego Tigera.
Nie, to oni to samo dają.
To samo, ale tu widzę, że tu jeszcze coś jest. Jeszcze dwie rzeczy, trzy rzeczy są tu. To samo jest.
Co tu?
Gumka do ścierania. Back to school. Taka ładna. W sumie bardzo ładna jest ta gumka. Ej, no trochę tak kiepsko.
No.
Widzę, że tutaj chyba znowu jest ta muszka.
Yeah.
A widziałam odcinki, że właśnie też się powtarzało dużo rzeczy, ale kurde, no jak... Ktoś sobie chce kupić tak dwa boksy i dostanie to samo. Ej, jest mi teraz przykro. O.
Co to? O. <laughs> Śmieszne.
To są chyba rzeczy, które im się po prostu nie sprzedały z Sylwestra. Ładnie wyglądam?
No.
A mogłabym tak chodzić na co dzień?
Nie.
A wyglądam jak fajerwerka?
Nie.
Wyglądam jak fajerwerka? Ja myślę, że wyglądam.
No. No, petarda.
O, <laughs> nie no, jest mi przykro, bo w sumie tak.
To już wszystko?
Powtórzyły się cztery chyba rzeczy. To był dodatek właśnie notesik i ta gumka. Najbardziej w sumie cieszę się właśnie z tej siateczki, fajna jest. Notesy są bardzo fajne, gumka się przyda i to coś. Będę sobie to układała i będę sobie to sprawdzała. Dajcie znać, kochani, czy chcecie może jakieś małe rozdanie z tych rzeczy, bo w sumie po co mi dwa razy coś, tak wiecie, wiadomo, siateczka to on sobie weźmie, on się będzie cieszył, będzie sobie chodził na zakupy z tą siatką. Będziesz chodził na zakupy z tą siatką?
No.
No, będzie sobie chodził na zakupy z tą siatką, także mogę mu odstąpić ewentualnie. A jeżeli chcecie takie rozdanie, to dajcie koniecznie znać w komentarzu i wpadajcie na mój Instagram kinia.wiczynska. Tam możecie właśnie pisać mi wiadomości prywatne. Tak, Kinia chcemy! Dziękuję Wam bardzo, kochani, za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że on Wam się podobał. Jeżeli chcecie jeszcze odcinki z boksami z Tigera, tym razem na przykład więcej tych boksów, ale wtedy mam nadzieję, że się już nie będą powtarzały, to też również dajcie znać i zostawcie łapkę w górę, bo to jest bardzo ważne i bardzo Wam za to dziękuję. Dobra, już nie przedłużam, żegnam się z Wami. Buziaczki, pa pa!
Ja też chcę buziaczka.
No dobra, to chodź, daj buziaczka.
No to skończ odcinek i dasz mi buziaka.
Kończyć odcinek. Słuchajcie, napiszcie jeszcze, kto został do końca po tym papa. Napiszcie w komentarzu, że zostaliście i czy mam dać kogo buziaczka, czy nie. Tam musisz poczekać parę dni.
No weźcie.
Pa pa!